Miło Państwa powitać na konferencji Twojego Ruchu. Przewodniczący Janusz Palikot, wiceprzewodniczący Artur Dębski i oddaję głos przewodniczącemu Januszowi Palikotowi.
Proszę Państwa, postanowiliśmy uruchomić portal pod nazwą Stop Korupcji Politycznej. Czy on jest tak, skrót mailowy w w w kropka korupcja polityczna kropka p l. Za chwilę Państwo zobaczycie, jak będzie wyglądała strona tego portalu i zachęcamy wszystkich obywateli w Polsce, aby zamieszczali informacje, przypuszczenia albo też więcej dowody, fakty związane z tym, że przedstawiciele życia partyjnego, politycznego, w szczególności koalicji rządowej, ale nie tylko, zajmują różnego rodzaju funkcje w radach nadzorczych, w zarządach i w innych organach spółek Skarbu Państwa w szczególności, ale także spółek samorządowych. Takich list już trochę powstało. Opublikował je rok temu dość dużą listę Puls Biznesu, ale od tamtego czasu nastąpił ogromny postęp. I koalicja rządowa rozdała nie już setki, tylko tysiące kolejnych stanowisk, zawłaszczając wiele organów tych spółek wyłącznie partyjnie, nie patrząc na kompetencje i na inne kwalifikacje. Liczymy na to, że wielu ludzi, którzy się boją w inny sposób przekazać informacje, udostępni taką wiedzę, a potem my będziemy starali się ją zweryfikować i przedstawić także jakieś wnioski dotyczące ewentualnie podjęcia działań przez organy ścigania. Ja się spotkałem całkiem niedawno w Lublinie z taką opinią, że dwa głosy dwóch powiatów na terenie okręgu szóstego i siódmego, tam gdzie były wybory dwa tygodnie temu na Lubelszczyźnie, w Platformie Obywatelskiej zostały kupione przez ministra skarbu za pracę w Polskiej Grupie Energetycznej na terenie Lubelszczyzny i dawnej Zamojszczyzny. Przedstawiciele tego koncernu brali udział w głosowaniu w czasie tego zjazdu i w istotny sposób wpłynęli na wynik tego głosowania i na rezygnację z kandydowania konkurenta dla ministra skarbu. Nie wiem, czy to jest prawda, czy nie, ale chcę wiedzieć, kto faktycznie zasiada w oddziałach Polskiej Grupy Energetycznej w Lublinie, w Zamościu i w innych miejscach. Czy to są ludzie związani z ministrem skarbu Karpińskim, czy to są ludzie, którzy głosowali na Karpińskiego i czy najbliżsi ich zostali także w związku z tym głosowaniem zatrudnieni w innych miejscach, w strukturach Polskiej Grupy Energetycznej. Ale oczywiście nie tylko Polska Grupa Energetyczna, a także Bogdanka i szereg innych przedsiębiorstw na terenie Lubelskiego i dziesiątki innych przedsiębiorstw na terenie Śląska, Mazowsza i każdego miejsca w Polsce to jest dzisiaj miejsce łupu Platformy i P S L u. Chcemy Zorganizować społeczeństwo do pewnego sprzeciwu przeciwko takiej praktyce. I w związku z tym chcemy poprosić wszystkich tych, którzy mają tego typu informacje, aby je zamieszczali na stronach właśnie tego za chwilę, dzisiaj wieczorem uruchomionego portalu. Jednocześnie chcę powiedzieć, że my wiemy, że to zjawisko, które w tej chwili szczególnie dotyczy Platformy i Polskiego Stronnictwa Ludowego, mieliśmy bowiem taśmy w tej sprawie P S L u, słynne taśmy dotyczące Elewaru, a teraz mamy taśmy Platformy Obywatelskiej dotyczące K G H M u. Wiemy, że to także dotyczyło innych partii władzy. Kiedy rządził, rządził PiS, kiedy rządził S L D, podobne praktyki miały miejsce. I chcemy w związku z tym ponownie wrócić do pewnych najważniejszych projektów jeszcze ruchu Palikota wówczas, a dzisiaj będą to projekty ponownie Twojego Ruchu. Projekty, które uderzają w całą tą machinę tworzenia pewnej sitwy związków pomiędzy koalicją rządzącą, elitą partyjną, a działaczami samorządowymi, działaczami partyjnymi w poszczególnych miejscowościach. Jakie to są propozycje? Myśmy je przedstawiali, one zostały w Sejmie odrzucone. Chcemy je ponownie przedstawić w tym i w przyszłym tygodniu, po to, żeby no, być może teraz na fali tej krytyki postępowania Platformy uzyskać w Sejmie większość dla tych zmian. Po pierwsze, chcemy przedstawić projekt związany z zakazem łączenia funkcji bycia w organach spółek samorządowych i w organach spółek rządowych, w organach administracyjnych. Także z funkcją bycia na przykład radnym gminy czy radnym innego szczebla samorządu, żeby te funkcje były rozłączne. Była to tak zwana ustawa naszego posła Andrzeja Lewandowskiego z Koszalina ponad rok temu, dyskutowana w Sejmie i oczywiście odrzucona. Pewnymi drobnymi korektami chcemy ją ponownie przedstawić do debaty w Sejmie. To oczywiście nie wyklucza tych negatywnych związków, tych negatywnych relacji, ale je utrudnia, ogranicza. Trzeba dużo więcej zrobić po pośrednich ogniw, żeby to uruchomić i to już jest oczywiście pewna komplikacja dla tej nomenklatury partyjnej. Druga sztandarowa nasza propozycja dotyczy ograniczenia kadencyjności funkcji w samorządzie i w ogóle w życiu politycznym. To była oczywiście też ustawa, która została odrzucona przez Sejm, ale chcemy, żeby ona ponownie stanęła do debaty. Chodzi o to, najkrócej mówiąc, żeby radnym, ministrem, szefem partii, prezydentem, marszałkiem i tak dalej można było być dwie kadencje. To jest dosyć radykalna zmiana, która po prostu w sposób fundamentalny uderza właśnie w tego typu powstawanie związku. Bo nie przypadkiem jest, i proszę na to zwrócić uwagę, że do tego typu zjawisk patologicznych dochodzi najczęściej Albo pod koniec pierwszej kadencji, albo właśnie w drugiej kadencji, a przynajmniej przy dłuższym stażu politycznym. Na ogół ci ludzie, którzy rozpoczynają działalność polityczną, w pierwszym okresie swojej działalności są wolni od tego typu zachowań. Dopiero bycie w tym systemie kreuje tego typu postawy. A więc ograniczenie tego czasu funkcjonowania ludzi w różnych miejscach politycznych i zmuszenie ich do zmiany też oczywiście nie zamyka tematu tego i nepotyzmu, i korupcji, i prostytucji politycznej, ale w istotny sposób ogranicza to zjawisko. I wreszcie gotowi jesteśmy do poważnej rozmowy z całą Izbą na temat struktury samorządu i do dyskusji na ten temat, czy są uzasadnione powiaty. To jest oczywiście działanie, które nie ma wyłącznie charakteru czysto anty, że tak powiem, korupcyjnego, bo też to tutaj chodzi o pewną sprawność funkcjonowania samorządu, niewydolność powiatów dzisiaj, ale także jest to istotny element zmniejszenia tej jakby sicy, bo im mniej tych organów, im mniej tych powiązań, im mniej tych miejsc do obsadzenia, tym większa możliwość kontroli tego przez obywateli. To będą nasze inicjatywy ustawodawcze, które będą wspierały, mam nadzieję, tę aktywność obywateli w tym zakresie. Bardzo proszę jeszcze pana Artura Dębskiego, który będzie takim naszym, naszą twarzą i opiekunem tego przedsięwzięcia, żeby to krótko skomentował.
Ewa, bardzo proszę, żeby było dobrze widać, żeby głusi mieli dobrą informację. Ja jeszcze w dwóch słowach o stronie. Proszę Państwa, to będzie strona praktycznie samoobsługowa. Bez naszej ingerencji wszyscy, którzy mają wiedzę, którzy nie mogą się z tym pogodzić, co się dzieje, będą mogli umieszczać na tej stronie wszystkie informacje, które uznają za stosowne. Także my nie będziemy ingerować zupełnie w treść informacji zamieszczanych przez osoby, które chcą się tą wiedzą podzielić. Doszło do tego, że w Polsce po dwudziestu czterech latach od przekształceń ustrojowych no jest w sferze życia publicznego, a zwłaszcza w sferze życia politycznego gorzej niż w czasach P R L u. Proszę Państwa, miliony polskich rodzin kształcą swoje dzieci za ciężkie pieniądze. Te dzieci ufne, no, rozpoczynające dorosłe życie, wysyłają swoje listy motywacyjne, życiorysy do spółek Skarbu Państwa, do spółek miejskich, do różnych instytucji podległych no, państwu. I tylko dlatego, że nie nazywają się Tusk, Miller, Hoffman, Niesiołowski, Pawlak, Kłopotek, dostają odmowę. Zamiast wydawania tych ciężkich pieniędzy, rodzice mogliby pokierować swoje dzieci zupełnie inaczej. Przecież wystarczy zapisać się do Platformy Obywatelskiej, zostać delegatem na zjazd wyborczy, czy to wojewódzki, czy powiatowy. Sądzę, że szczebel gminy też obejmują te, te procedury.
I ma się świetną pracę w spółce miejskiej, w spółce Skarbu Państwa, czy w jakiejś innej instytucji zależnej od obecnej władzy politycznej. Ja mam nadzieję, że ta inicjatywa spotka się z dużym zainteresowaniem społeczeństwa, bo doszliśmy do pewnego rodzaju muru. Ten mur możemy zburzyć tylko wspólnie i wtedy dopiero zacząć budować społeczeństwo obywatelskie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja jeszcze ze swojej strony dodam, że będziemy też reagować aktywnie na Państwa doniesienia, doniesienia mediów. Dlatego dzisiaj o godzinie trzynastej trzydzieści zapraszam na konferencję pod siedzibą prokuratora generalnego. Złożę tam zawiadomienie o popełnieniu, możliwości popełnienia przestępstwa korupcji przez ludzi powiązanych z Platformą Obywatelską na Śląsku. Zapraszam na tę konferencję. To pierwsza, ale nie ostatnia, obiecuję. Będziemy wypalać żywym żelazem korupcję polityczną. Czy są jakieś pytania? Proszę.
Agnieszka Rucińska, Polskie Radio. Chciałam zapytać, panie przewodniczący, jak pan odbiera te takie przebąkiwania o możliwości wcześniejszych wyborów? Politycy pytają nas, czy te wybory będą, my ich, właściwie nikt nic nie wie. Premier trochę straszy Platformę, trochę koalicjanta, że jak się coś posypie, większość się posypie, to będą wcześniejsze wybory i kropka. Na ile pana zdaniem to są jakieś realne, na ile to jest w ogóle możliwe, a na ile to jest właśnie tylko i wyłącznie straszenie i czyj to jest tak naprawdę problem, koalicji czy Platformy Obywatelskiej, bo to się trochę tak od tego zaczęło chyba.
Ale będziemy mieli świetny barometr tych intencji, znaczy ilość donosów na tym portalu zaraz po zakończeniu tych kłótni koalicyjnych będzie najlepszym dowodem, o co tak naprawdę chodziło. P S L chce oczywiście kolejnych jakichś wpływów, czy Ministerstwa Energetyki, czy wpływu na jakieś spółki. Może chcą zabrać właśnie Polską Grupę Energetyczną Karpińskiemu i przejąć ją do Piechocińskiego, czy cokolwiek innego. To jest tylko i wyłącznie skok na stanowiska i na kasę. P S L nigdy nic nie zrobił innego poza tym, żeby obsadzać swoich ludzi w różnych instytucjach. Ta, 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 ta partia, no chciałoby się powiedzieć spółka, bo to w zasadzie nie partia, tylko spółka a, a, akcjonariuszy, która się nazywa Polskie Stronnictwo Ludowe, nie ma żadnych innych ambicji. Dla nich po prostu to ja prędzej uwierzę w to, że wyrosną jeszcze w tym roku gruszki na wierzbie, które kiedyś obiecywał swoją drogą Leszek Miller, niż to, że ta koalicja się rozleci. Tak długo jak będzie coś jeszcze do ograbienia, do wzięcia, do obsadzenia swoimi ludźmi, tak długo P S L będzie trwał na stanowisku.
Czy uważa pan, że premierowi uda się jakoś uspokoić tą taką rozedrganą sytuację w Platformie Obywatelskiej, te problemy z Dolnym Śląskiem i tak dalej?
Nie. Uda, uważam, że mu się to nie uda zrobić, że kryzys się będzie pogłębiał. Tusk jest przekonany o tym, że musi zniszczyć Schetynę, bo będzie miał gorsze wyniki w wyborach do Parlamentu Europejskiego i w wyborach samorządowych i wtedy na czele buntu może stanąć tylko Grzegorz Schetyna, bo nie zrobi tego Bronisław Komorowski. Więc tak długo jak nie, nie osłabi, nie zniszczy Schetyny, tak długo nie, nie zaprzestanie tego obecnego sposobu uprawiania polityki. I szczerze mówiąc, nawet głęboka rekonstrukcja rządu i wymiana wszystkich, i Rostowskiego, i Arłukowicza, i Muchy, jeśli by do takiej dalekiej rekonstrukcji doszło, też nic nie da. Dlatego, że problem nie jest w tym, że taki czy inny minister pełnił tę funkcję, tylko w ogóle problem jest w Tusku. To Tusk nie ma pomysłu na rządzenie innego niż utrzymanie się przy władzy. I wszystko, co robi, ataki wewnętrzne, czyszczenie Platformy Dolnośląskiej, jest podyktowane tylko i wyłącznie tą ambicją. Nie tym, żeby sprawnie zarządzać państwem, tylko żeby utrzymać się na stanowisku szefa Platformy Obywatelskiej. To jest proces prywatyzacji partii politycznej Platforma Obywatelska. Ostatni akt tej prywatyzacji po wycięciu Schetyny, można powiedzieć, że Platforma Obywatelska to już wyłącznie Donald Tusk.
Marta Łazowska, Polska Agencja Prasowa. Chciałam zapytać, czy w związku z tymi nieprawidłowościami, które Państwo sygnalizujecie w Lublinie, to Państwo planujecie może złożyć zawiadomienie prokuratury, czy jakkolwiek zareagować?
Na razie to my słyszymy takie opowieści na mieście w Lublinie, prawda?
No.
I liczymy na to, że uruchomienie tego, ludzie się boją powiedzieć to pod nazwiskiem, nie chcą tego, nie chcą tego typu zawiadomień. Liczymy na to, że tego typu strona zmusi prokuraturę do podejmowania działań, no bo będą tam, jak w każdym tego typu przypadku, już publiczne informacje na temat tego, co się działo. Ja jestem pewien, że w ciągu kilku dni takie anonimowe informacje na temat tego, co się działo w Polskiej Grupie Energetycznej i jaki to ma związek z wyborami na terenie Lubelszczyzny, się tam ukażą.
Mhm.
Oczywiście anonimowo, wiadomo, ale teraz czy prokuratura wskutek tego rozpocznie staranie, czy nie, nie wiem. Natomiast po jakimś czasie, jeśli się okaże, że nie będzie podejmowała prokuratura odpowiednich działań, no my będziemy oczywiście, tak jak dzisiaj to zrobi Andrzej Rozenek w sprawie akurat podobnych przypadków, ale na Śląsku, znaczy innych, ale też związanych z korupcją polityczną przypadków na Śląsku, no to będziemy wtedy próbowali zmusić prokuraturę do podjęcia tych działań. No ale wolelibyśmy, cieszylibyśmy się z tego, gdyby tego typu zaangażowanie prokuratura sama z siebie uznała za powód do podjęcia działań.
Czyli przełożenie tej strony, którą Państwo uruchamiacie na jakieś realne działania organów ścigania, będzie takie, że Państwo będziecie najpierw, nie wiem, przyglądać się po prostu sprawie?
Tak, informowali, informowali, mówili, proszę bardzo, tu jest problem, co się dzieje w tej sprawie, dopytywali się wtedy, bo jeżeli ja się na przykład dowiem, że w, w takim czy w innym oddziale Polskiej Grupy Energetycznej jest tylu i tylu działaczy Platformy zatrudnionych właśnie w tych dniach, tygodniach czy miesiącach w związku z tymi wyborami, no to ja mogę zażądać od, od kierownictwa tego oddziału, czy w ogóle całej grupy energetycznej wyjaśnień w tej sprawie.
Mhm.
No, Zgromadzi się trochę materiału i wtedy mogę nabrać przekonania, że rzeczywiście prokuratura powinna wkroczyć i skierować takie zawiadomienie prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa. Ale powtarzam raz jeszcze, póki jest tak, że ktoś ma przyjść do posłów opozycji i powiedzieć z imienia i nazwiska i być świadkiem w jakiejś sprawie, no to w kraju tak rządzonym jak dzisiaj przez Platformę nikt się nie odważy, bo straci robotę i tak dalej. Więc w konsekwencji ludzie mówią, ale nie chcą dać twarzy, żeby im ułatwić i nam wszystkim jakby zablokowanie tego wszystkiego, tego proceduru, my uruchamiamy taką publiczną, no bo każdy tam się w końcu przecież y, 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 może z tym zapoznać, co tam będzie napisane, to będzie otwarte całkowicie, no ale jednak anonimową formę informacji.
W, tro, w trosce o udoskonalenie, udoskonalenie tej strony chciałem zapytać panów, czy zamierzacie skorzystać z fachowej pomocy posłów Tomasza Kaczmarka i Mariusza Kamińskiego?
No nie, oni, to jest zupełnie coś innego. Oni tam, Centralne Biuro Antykorupcyjne, no to jest organizacja, która się skompromitowała właśnie zapisu, całkowicie upartyjnieniem, wykorzystywaniem, łamaniem prawa, nadużywaniem władzy, wykorzystywaniem tego środowiska do prowadzenia procesów politycznych, do aresztów wydobywczych. Nie ma nic wspólnego z naszymi działaniami. My mówimy tak, w polskim państwie, jak wiemy, w bardzo wielu podległych polskiemu państwu spółkach ma miejsce korupcja i prostytucja polityczna. I oczekujemy od organów ścigania podjęcia stosownych działań. I mamy nadzieję, że do tego dojdzie. Proszę bardzo.
Panie redaktorze, jeszcze jedno zdanie na ten temat. No, jak można korzystać z pomocy ludzi, którzy w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego całkiem dobrze zatrudniali właśnie swoich członków rodzin w najróżniejszych spółkach Skarbu Państwa, więc ja nie wyobrażam sobie pomocy, no szczególnie Adama Hofmana w tej sprawie.
Tak, ale to my, znaczy jak to się robi, to my wiemy, to już opisaliście Państwo w mediach w ciągu ostatnich dwóch tygodni, jak to się robi, wiemy. Są wybory, trzeba mieć głosy, obiecuje się pracę w spółce Skarbu Państwa, no i tak to się mniej więcej odbywa. I czy to ma miejsce tylko na Dolnym Śląsku? Nie. To ma miejsce w całym kraju, w całej Platformie i w całym P S L. O ile w Platformie są jeszcze jakieś enklawy, wierzę w to wciąż, normalnej działalności publicznej. Wielkopolska, zdaje się, że Grupiński tam niczym nie handlował, przynajmniej nie słyszę o takich plotkach. To w bardzo wielu innych regionach słychać kto i co i komu obiecał w zamian za głosy na tych zjazdach wojewódzkich. I trzeba to do końca wyjaśnić.
Arleta Zalewska, T V N dwadzieścia cztery. Panie Przewodniczący, chciałam zapytać o e, wicepremiera Rostowskiego. Znaczy, o co chodzi, że wicepremier mówi, e, potrzebujemy nowej ekipy? Co to oznacza?
No to jest kolejny zabieg P R-owy. Oni się spodziewają tak, jak usuniemy wszystkich tych, którzy się źle kojarzą, a to jest i wiceminister, i wicepremier, wicepremier Rostowski, i oczywiście pani ministra Mucha, i minister Arłukowicz, i jeszcze może ministra Szumilas, i parę jeszcze innych osób. Jeżeli te osoby wymienimy, o powiedzmy Sikorski może zostać i kilku może zostać, którzy są lepiej oceniani, ale jeśli całą resztę wymienimy, no to wtedy stworzymy wrażenie czegoś nowego, że to jest nowa ekipa, przedstawimy trzecie czy czwarte expose, wyznaczymy cele nie tylko na najbliższe dwa lata, ale na Następną trzecią kadencję dla koalicji Platformy P S L. Uznamy po prostu, że właśnie są nowi ludzie z nową energią, oni siłą rzeczy zaciekawią opinię publiczną, bo to będą nowe osobowości, nowi ludzie z jakimiś nowymi możliwościami językowymi i tak dalej. No i takim trikiem P R-owym dojedziemy w lepszej kondycji niż obecnie do wyborów do Parlamentu Europejskiego. Później pan premier wsiądzie w Tuskobus i znów zaczaruje obywateli. Otóż nie. To już nie wystarczy. Trzeba nie tylko zmienić Rostowskiego, Muchę i Szumilas, trzeba zmienić Tuska. Dzisiaj człowiekiem, który mógłby dokonać lekkiego przesunięcia w tej Platformie, jest oczywiście Bronisław Komorowski. To zrobił w swoim czasie Aleksander Kwaśniewski z Leszkiem Millerem, przypomnę, wyznaczając belkę za a, a, Millera. Dzisiaj władza w Platformie leży na ulicy. Tusk jest słaby jak nigdy. Komorowski jednym ruchem mógłby dzisiaj dokonać zmiany w Platformie Obywatelskiej. Dlaczego tego nie robi? Bo nie chce wziąć odpowiedzialności za Platformę Obywatelską. Dlaczego nie chce wziąć odpowiedzialności za Platformę Obywatelską? Bo jemu tylko i wyłącznie chodzi o drugą kadencję, a nie o realne zmiany w Polsce. Każdy dzisiaj, kto jest tak popularnym prezydentem, ma taką siłę polityczną, w trosce o Polskę dokonałby zmian w Platformie Obywatelskiej i usunąłby człowieka, Donalda Tuska, niezdolnego do walki z korupcją polityczną w Platformie Obywatelskiej, w partii rządzącej. Prezydent stoi na stanowisku obrony wartości konstytucyjnych, do których należy przejrzystość życia publicznego, do których należy transparentność działania partii politycznych, rozdział funkcji partyjnych i politycznych i administracyjnych. Tego wszystkiego prezydent nie robi. Dlaczego dzisiaj prezydent dwudziestoma, trzydziestoma głosami w Platformie Obywatelskiej nie dokonuje zmiany na tym stanowisku? Dlaczego nie bierze za to wszystko odpowiedzialności? Bo jest to dopiero pierwsza kadencja, a nie tak jak wtedy w przypadku Kwaśniewskiego to już była druga kadencja i można było poszaleć i skasować Leszka Millera. No to widzicie państwo, są przykłady patologii całego systemu władzy, w którym my funkcjonujemy. Polska polityka jest chora, pozbawiona ludzi rzeczywiście zdolnych do odpowiedzialności za kraj, do wzięcia ryzyka dobrego rządzenia za cenę własnego trwania w tej polityce. Czas to zmienić i po to jest między innymi ta strona.